Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler, a to jest odcinek na dziesięciolecie Vaporesso. Mam dla was dzisiaj taką fajną rzecz, właśnie jak widzieliście na urywkach. Bardzo dziękuję, zajebisty prezent w ogóle na takie dziesięciolecie, więc czuję się zaszczycony naprawdę. Mamy takie zajebiste dwa cacka. Sprawdzamy, no kurde, wyglądają epicko. Pudełka po prostu limitowane samochody i zajebiście xros 5 mini i xros 5. Nie trzeba noża używać. Wow! Jaki dojebany, żółto-czarno, kurde, z takimi paskami, normalnie szybciej będzie zapierdalał na pewno. Teraz xros 5, mały sprzęt. Niektóre się łatwiej ściągają, a niektóre to trzeba się już troszeczkę pobawić, nie? O. No, dobra, poszło. Proszę bardzo. Aha, dobra, nieważne, jestem debilem, <laughs> to się tak otwiera. O. Instrukcja obsługi. I kod, żeby sobie zweryfikować sprzęt. Ale ciężki. Kawał fury. Tu jest samochód z podpisem. Nie znam podpisu, ale ogólnie jazda. Jest napisane dziesięciolecie Vaporesso. Kurde, szkoda używać normalnie tego sprzętu, ale wygląda <laughs> zajebiście. O, bez czapki, grzecznie. Bardzo ładnie wygląda. Obudowę mogę chyba oceniać. Kurwa, nic mi nie zrobicie. Ładnie, no. A tu też jest samochód. Ten jest zielony, limonka, a ten jest żółty. I z tej strony tak, i z tej strony tak. Super. I obydwa w folii. Trzeba ściągnąć folię przecież. Zawsze miałem problem ze ściągnięciem takiej folii. Jak to się robi tak? Nie no, przecież airflow tu jest. Chodź. To Vaporesso nie wiem. Tą folię robicie po to, żeby kurde dosłownie człowiek porysował ten sprzęt chyba, nie? No patrz, ja wezmę nóż i zaraz rysę zrobię. To jest jeszcze limitka, ja pierdzielę przecież. Nie wiem, może był gdzieś początek, go przez przypadek złapałem. Jest początek, nie trzeba noża używać. To ja jestem specjalsem. Tylko jest tak ładnie na narożniku schowany, że...
Że się potem czepia whistler taki. Więc pokazujemy sprzęty. Piękne są. Oczywiście zapraszam przy okazji na Discorda. Macie link w opisie do naszej vape rodzinki, gdzie macie jeszcze jedno bezpieczne miejsce, gdzie możecie porozmawiać. I od razu mówię, nie sprzedajemy rzeczy, więc dostajecie bana za próby sprzedaży. Więc nie wbijajcie próbować sprzedać, bo to nie ma sensu. Jesteśmy społecznością i tyle. I fajnie. I można... Nie wiem, czy to widzicie, bo światło mam takie ten, ale no jest piękny ten kolor. No patrz, wyjdzie i nie wejdzie zawsze, ale podoba mi się design. O, czarna koperta. Ciekawość zżera, co to jest? To jest, no zapach taki ładny. Do tych patyczków właśnie. Ciężko, ciężko mi powiedzieć, jak to pachnie. No, więc ładny zapach, naprawdę. Zapachu wam nie przekażę, ale bardzo ciekawa rzecz, nie? Że tu w kartoniku takie coś można mieć. Właśnie, jeszcze okulary bym zapomniał. Więc o, zajebiście. Bardzo wygodne. <laughs> Kiedyś będzie więcej warte. <laughs> Proszę bardzo, jest zielony Vaporesso z zielonym liquidem. Teraz do dużego włożę. Tin, tin, tin. Wow, 10 anniversary, kurwa, ale fajny. Pokazuje się normalnie dziesięciolecie. Jak bierzecie bucha, jedzie samochód i pokazuje się ten samochód, jak jedzie, patrz to. A właśnie, jeszcze naszyjnik, o nim nie wspomniałem. Ale też łańcuch za 45 koła, więcej. Bogaty sprzęt. Raz, dwa. Można zmienić sobie tryb. No ale zostawię na tym szybkim trybie, bo przecież ten Power Eco, czyli można sobie ustawiać, widzicie tutaj trybiki, czy normal, czy power, czy eco ma być. Było na normal, tak zostawię może 4 buchy, ale na dworze. Znaczy, przepraszam. <laughs> Tfu. Deszcz pada jak cholera. Głośno, bardzo głośno jest. Fajnie, bo tą, co macie zamontowaną, to 0,4 ohma, a ta druga to jest 0,6 ohma oporności. Więc ciekawa sprawa. Właśnie tą, którą rozwaliłem, 0,6 ohma oporności. Więc fajnie, że przyszło ogólnie w zestawiku tutaj dwie i bardzo, bardzo ładnie wygląda ten sprzęt, bo no kurde, ten samochód w ogóle nie będę tego używać normalnie, bo to jest fajne. <laughs> Fajnie wygląda i wiadomo, no raczej nie będę tego sprzedawać, więc no jaram się. I tutaj macie też airflow, taki przesuwaczek, więc tak wygląda limitowana edycja. A tutaj zielona, która też jest piękna.
Bez ekraniku, tylko tutaj jak w Xrosie Mini takie paseczki na zielono wyłaniają się z tej pięknej zieleni, a tutaj macie taki zielony, piękny karbon, <laughs> więc wow. Więc bardzo dziękuję, szczęśliwego dziesięciolecia Vaporesso i dziękuję za takie fajne sprzęty. Mam nadzieję, że wam też się podobały i że widzicie w ogóle, <laughs> że takie właśnie firmy organizują jak Vaporesso takie imprezy na dziesięciolecie i robią sprzęty limitowane, więc bardzo fajnie to wygląda w ogóle z tymi samochodami, bardzo ciekawy design, to naprawdę bardzo, bardzo miło można się zaskoczyć i cieszę się, że Vaporesso przez tyle lat w sumie tutaj do Polski do mnie docierało, żebym mógł dla was robić te recenzje. Też jestem wdzięczny za to, no bo miałem też fajny kontencik dla was i naprawdę mogłem wam polecić chociaż jakiś dobry sprzęt, który zdaje egzamin i po prostu ma dobrą elektronikę i dobry, ładny wygląd. Oczywiście jest też funkcjonalny, nie? <laughs> Tutaj mogę rękoma, nogami powiedzieć, że jest spoko. Nie będę się bał, że kurczę, polecam coś, co po prostu rozpadnie wam się po paru dniach, więc tu jest zajebiście. Jeżeli jesteś w tym miejscu, nie zapomnij dać kciuka, zasubskrybuj kanał, ledwo zipie z tymi subami, więc bardzo miło by było. Jak coś macie też Tipply na dole, możecie wrzucić grosika i wbić na Discorda, gdzie możecie poczytać o ciekawostkach związanych z światem vape, możecie porozmawiać z innymi, możecie dużo rzeczy i pochwalić się na handchecku, jaki macie sprzęt i czy macie już Vaporesso XROS 5 albo Mini 5, więc też możecie wystawić, żeby ludzie wam kciukowali, chyba że zrobicie brzydkie zdjęcie, to będzie lincz wtedy. <laughs> To będzie wtedy lincz, dobra. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się. Chmurka na koniec. Cześć. Taka słabsza chmurka, ale z takiego premium sprzętu. Ła, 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 ła.